A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił w spokój burzę krwi. Jeśli kiedyś tam pod jesień tak, też czoła wypogodzi, wygładzi brwi. Widziałam dni w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych jak noc. Starsi ludzie w rogach wielkich sal. Myśli, księgi myśli ich pęk, pięknych pełne, pokrył gruby kurz. Herbaty smak, kapci miękki szum, spokój serc. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.